Po latach streamowania i walki z wiatrakami w postaci SLI postanowiłem przejść na Dual PC Streaming. Jak sama nazwa wskazuje, do Dual PC Streamingu potrzebujemy drugiego kompa. Skorzystamy z części walających się po pokoju oraz części, które otrzymaliśmy od Bitfenixa. A wszystko zapakujemy w tą obudowę. Procesor to grzejący się i7-7700K z glutem pod czapką. Nie będziemy się bawić w Delida, nie mam czasu, biorę to, co mam pod ręką. Płyta, choć zakurzona, nie sprawiała mi problemów. To jest Asus Z270F. Trzeba go odkurzyć, wyczyścić i wkładamy do kompa. Pamięci brakowało, musiałem dokupić. Wziąłem najtańsze 16 giga, 3000 MHz. Akurat wtedy była promocja, więc mówię, bierę. Chłodzenie procesora Silentium PC Fortis 3. Dlaczego nie wodne? Bo nie lubię dźwięku betoniarki. Kluczowy element do streamowania RTX 2060 od Nvidia pozwoli mi na bezproblemowy streaming obrazu. Stary i wysłużony dysk? Chyba działa, nie wiem. Sprawdzimy, ile ma przejechane terabajtów. W paczce kilka sztuk Bitfenix Spectre Pro RGB 120 mm. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądał efekt końcowy po włożeniu ich do obudowy. Bitfenix Formula Gold 650 W bez problemu poradzi sobie z naszymi podzespołami. Przy tym zestawie i tym zasilaczu nie sądzę, żeby wentylator wchodził na wyższe obroty, bez względu czy jesteśmy w Windowsie, czy gramy w grę na maksymalnych ustawieniach. Oświetlenie LEDowe w 2019 wciąż w modzie, więc mamy kilka pasków Alchemy 3.0 od Bitfenixa. Zamontujemy, zepniemy i zobaczymy, jak te moduły spisują się już w komputerze. Całość ląduje w obudowie Bitfenix Enso Mesh, kolor czarny. Jestem ciekaw, jak będzie mi się składało i jaki będzie efekt końcowy.
W tej obudowie ważna jest kolejność, ponieważ musimy najpierw włożyć płytę główną, dopiero później ustawiamy kable i na sam koniec montujemy te górne dwa wentylatory. Inaczej będą same problemy i nie poukładamy kabli. Ja wiem, te kable wyglądają wieśniacko, obudowa mi w tym nie pomaga, a mi nie chce się kompletnie ich układać, bo może się okazać, że będę robił jeszcze jakieś inne przemeblowania tutaj i wszystko po prostu chowam na chama do piwnicy. Całkiem ciekawym pomysłem jest tacka wyciągana z boku, także pod zasilaczem możemy sobie ładnie posprzątać. Wystarczy tylko odkurzyć i załatwiony temat. Pora zamontować LEDy. Już mam jeden paseczek ukryty na górze. Fajnie się przyczepiają do obudowy, mają wbudowane magnesy. Dodatkowo można je jeszcze łączyć w pary. Tutaj jeszcze jest kontroler tej alchemii, tak się nazywa Alchemii 3.0 ten zestaw. No i musimy umieścić gdzieś przycisk do zmiany koloru. Kabel wyprowadziłem sobie na froncie obudowy pod siatką mesh. Nie będę musiał rozkręcać jej. Wystarczy tylko zdjąć panel i zmieniać kolorki, które i tak będą rzadko zmieniane. Dobra, wszystkie kable zamontowane, podczepione, wszystko już jest gotowe. Wystarczy tylko pozamykać, pozakręcać i uruchomić.
Zaczynamy. Pięknie wyglądają tutaj trzy wentylatory na frontowym panelu. Jak widać, tutaj obwódka tego mesza naszego też się świeci. Założę się, że da się zmieniać kolorki. Tak, dokładnie. Z tyłu świeci się wentylator, na górze również i jeszcze LEDy, jeżeli chodzi o nasze LEDy, którymi możemy sterować poprzez przyciśnięcie tego przycisku na pilocie. Te paski LEDowe też się świecą. Świecą się? Świecą. Zmieniają kolorki. Teraz wystarczy zamontować szybę z boku i czas na małe podsumowanie. Mówiłem Wam, że sprawdzimy, ile przejechaliśmy terabajtów. 24,9, czyli nie aż tak wiele. Ten dysk jeszcze trochę pożyje. Miał być to komputer do streamowania, ale nie mogłem się oprzeć i zainstalowałem Wiedźmina. W 1440p na Uber jesteśmy w stanie grać w ponad 60 klatkach, czyli bardzo płynnie. Teraz już naprawdę pora na podsumowanie. Obudowa Enso Mesh. Co mogę powiedzieć? Wygląda ciekawie, nowocześnie. Te paski LEDowe z przodu nadają niezłego klimatu. No i mesh, który ułatwia czyszczenie. Dodatkowo hartowane szkło i piwnica. Brzmi spoko. Do minusów możemy zaliczyć cienką blachę, która nie dość, że słabo wycisza cały komputer, to jeszcze sprawia wrażenie wykonanej ze słabej jakości materiałów. Na górze nie mamy możliwości zamontowania chłodnicy. Z przodu ta siatka mesh, która była plusem, również sprawia, że ta obudowa nie wycisza dostatecznie naszego sprzętu. A na sam koniec dodam, że cena jest po prostu nie do przyjęcia. Pewnie zauważyliście, że nie zamontowałem jeszcze karty do przechwytywania obrazu. No bo jak tu streamować na Dual PC? Ale tym zajmiemy się na kolejnych materiałach. Zatem serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję firmie Bitfenix za dostarczenie tego sprzętu. No i zapraszam Was do łapkowania, do komentowania. Piszcie, jak Wam się podoba obudowa i czy byście brali. Trzymajcie się, cześć.